Wystawienie faktury. Zaloguj się do aplikacji. W pierwszym widoku pojawi się formularz nowej faktury. Z listy możesz wybrać kontrahenta. Jeśli go nie ma, wystarczy, że wpiszesz jego NIP, a dane pobiorą się z bazy GUS. Następnie wprowadź dane towaru lub usługi, który sprzedajesz. Wskaż nazwę, ilość oraz cenę. Jeżeli chcesz wystawić fakturę, która zawiera kilka pozycji, kliknij Dodaj pozycję, a następnie uzupełnij pola. W następnym kroku wybierz formę płatności oraz wskaż termin zapłaty. Jeśli wybierzesz formę płatności przelew, wpisz numer rachunku. Opcjonalnie możesz dodać uwagi oraz wskazać wystawcę i odbiorcę dokumentu. Po kliknięciu przycisku Wystaw zobaczysz podgląd wystawionej faktury. Jeśli wszystkie dane są poprawne, fakturę możesz wysłać mailem bezpośrednio z aplikacji do kontrahenta lub pobrać w formacie PDF. Gdy faktura wymaga zmiany, naciśnij Edytuj i popraw dane.